Dzień dobry, z tej strony Jakub Ogrodnik, kanał Basen Atrakcji. Nagrywamy dzisiaj spin-off, kolejny odcinek z niezastąpionym Pandą.
Dzień dobry.
Dziś rozmawiać będziemy o grze GRIS, która zaskoczyła nas e, pod wieloma względami i uwaga, będą spoilery, a że gra jest bardzo krótka, to jeżeli ktoś chciałby ich uniknąć, to zapraszamy do grania już teraz, a jeżeli <laughs> nie, to zapraszamy do wysłuchania tego, co mamy do powiedzenia.
No tak, gra jest, gra jest bardzo krótka. Takie zwykłe playthrough tak naprawdę to jest około trzech, trzech i pół do czterech godzin. W momencie, jeżeli się za bardzo nie zacinamy nad jakąś aktywnością, to myślę, że to w dwie i pół godziny jesteśmy w stanie naprawdę obrócić.
Z- zacznijmy może od tego, że grę stworzyło studio, które nazywa się Nomada Studio. Nomada Studio zdaje się, że jest, jest to ich pierwsza gra, a drugą grą jest gra Neva, która jakby kontynuuje, kontynuuje koncepcję zapoczątkowaną przez GRIS. E, wydawcą jest Devolver, znany z wielu, wielu, wielu gier małych i większych, na przykład Hotline Miami albo Inscryption. Takie bardzo, bardzo ciekawe, dosyć innowacyjne gry. I co jeszcze możemy powiedzieć? Możemy chyba powiedzieć, że gra jest z dwa tysiące osiemnastego roku, więc ma już trochę na karku. I może przejdźmy do tego, co jest, co jest podstawą tej gry oraz co jest jej chyba głównym wyróżnikiem.
No to ja zacznę od tego, co dla mnie jest najważniejsze w ogóle w tym tytule, czyli samy, sam art style i sposób opowiadania historii. Gdzie tutaj tak naprawdę mamy historię bez słów, mamy historię opowiadaną za pomocą tak naprawdę obrazów, za pomocą dźwięku, muzyki, tego wszystkiego, co się wokół nas dzieje e, i, doty- i dotyka naszą bohaterkę, oraz w bardzo oryginalny sposób poprowadzony tak naprawdę progres całej historii. I tutaj, tutaj, tutaj walnę w takim razie spoiler i żeby dokładnie określić, o co mi chodzi. To, że zaczynamy jakby w sytuacji, w której nasza bohaterka traci głos i traci kolory w życiu. I my wraz z rozwojem tej historii pomagamy jej odkryć na nowo te kolory i doprowadzić ją znowu do, do świata, w którym, w którym te kolory są i w którym w końcu będzie mogła też odnaleźć swój głos. I jest to, i to, co jest dla mnie absolutnie w ogóle tutaj genialnym zabiegiem, bardzo ważnym zabiegiem, to jest to, jak za pomocą tych obrazów, dźwięku, e, za pomocą art stylu przedstawionego, mówimy tutaj w bardzo nieoczywisty sposób o rzeczach. Zostawiamy bardzo dużo niedopowiedzeń, zostawiamy bardzo dużo do interpretacji własnej gracza. W zależności od, od osoby, która, która w to zagra, ona będzie to przeżywała trochę na swój sposób. Będzie to rozumiała trochę po swojemu, w zależności od tego, co przeżyła. I, i to jest, uważam, coś, co bardzo mocno wyróżnia ten tytuł i co tworzy ten tytuł e, właśnie takim bardzo artystycznym produktem. Artystycznym produktem, który ma bardzo dokładny, bardzo konkretny pomysł na siebie i bardzo oryginalny również. Coś, co jest to tak naprawdę, można powiedzieć, że jest to taki platform adventure. E, wydaje mi się, że w, w ten sposób, mm, ponieważ mamy tam elementy platformowe, jakieś takie mini zagadki i tak dalej. Natomiast samo to, co jest tym takim corem, co jest tym, tym takim głównym aspektem, którego tutaj się dopatrujemy, to jest właśnie, to są właśnie te obrazy. To, to jest ta muzy- muzyka jest absolutnie fantastyczna. Eee, no i sposób opowiedzenia historii, narracja, przedstawienie tego, e, co się działo z bohaterką, przedstawienie tego w taki sposób, że bardzo łatwo jest graczowi wejść w to, albo nawet nie wejść w to, ale odwzorować to na swoich doświadczeniach, które, które mieliśmy w życiu. Genialny, oryginalny pomysł i tak naprawdę coś, co trochę pokazuje i uświadamia, że w tym całym, całym medium growym, które mamy oparte o, o różne gry akcji, o R P G, o przygodówki, platformówki, że jest tutaj miejsce i dalej, żebyśmy o tym pamiętali, że jest miejsce na artyzm, że jest miejsce na sztukę i sztukę w wydaniu takim, jaką inne media nie są w stanie nam dać. Bo nie będzie to film, bo nie będzie to po prostu piosenka, bo nie będzie to książka, bo nie będzie to obraz, bo nie będzie to wiersz, cokolwiek. Jest to wykorzystanie tego medium w bardzo w bardzo pełny sposób w celu wykazania pewnej, pewnej wizji e, i pewnego przesłania. Dokładnie tak, jak robimy to w przypadku obrazów.
No ja chciałbym dopowiedzieć tutaj, że e, faktycznie mamy duże pole do interpretacji, zarówno pod kątem tego, jak odbieramy grę audiowizualnie, a również tego, jak zostajemy przeprowadzeni przez tę całą podróż, ale jednak pewne rzeczy wiemy. Są przesłanki takie, że możemy być prawie pewni, że coś nastąpiło. W ogóle gramy dziewczyną, tudzież kobietą, która zaczyna w świecie wypłowiałych kolorów. Tak? Stąd nazwa szarość, bo y, po prostu jesteśmy, nasze życie jest pozbawione, czy życie bohaterki jest pozbawione kolorów. Wiemy też, to już w trakcie gameplayu, że prawdopodobnie wydarzyło się coś w jej życiu, co bardzo ją wstrząsnęło i jakby rzuciło cień na jej dalsze życie i postrzeganie świata. Prawdopodobnie była to jakaś strata, ale to już nie, nie chcę za bardzo wchodzić w interpretację, żeby każdy sobie sam po prostu niech zinterpretuje. Natomiast w trakcie podróży, bo to jest taka no, trzy-czterogodzinna podróż przez bardzo interesujący świat i bardzo ciekawe wydarzenia. Również właściwie wszystko, każde, każde nawet najmniejsze zdarzenie może podlegać tutaj interpretacji, więc to jest taka bardzo, powiedziałbym, do, dosyć głęboka rozgrywka, bo w, w sensie mentalnym, bo nie, nie w sensie gameplayowym, no to do tego zaraz przejdziemy. I po prostu odkrywamy te kolory, ale też odkrywamy, co się stało, interpretujemy to wszystko, no, żeby pójść sobie do jakiejś, do jakiegoś wniosku na koniec, co się, co się wydarzyło i jak to jest. Ja chciałbym się podzielić moją interpretacją, ale pod koniec. Natomiast mam pytanie, czy to jest w ogóle gra? Czy mamy na tyle dużo gameplayu relatywnie do tych pięknych obrazów i do fantastycznej muzyki i do fabuły, do tej opowieści, żeby móc powiedzieć, że tu jest realny gameplay?
I, i widzisz, i to jest, to jest fajne, bo, bo chciałem o to zahaczyć w, jakby w kolejnym punkcie, Mianowicie to, jaki jest tutaj stosunek tej sfery gameplayowej do całej reszty. I to jest to, to też, co wspomniałem, że jest to taki platform adventure. Jest to dlatego, że mamy tutaj sporo elementów platformowych. I tych elementów platformowych jest relatywnie dużo. Powiedziałbym, że prawdopodobnie jakbyśmy sobie złożyli cały gameplay, który, w którym będziemy i do tego w, jakby w to połączymy i chodzenie, oglądanie tych obrazów, to wszystko, co się dzieje za pomocą muzyki, to powiedziałbym, że tych elementów platformowych jest pewnie około pięćdziesiąt procent tego, co my faktycznie, może no pięćdziesiąt do czterdziestu procent tego, co my faktycznie e, mamy do przejścia, jeżeli chodzi, co wymaga od nas pewnego inputu i może nie umiejętności, ale czegoś więcej tylko niż na przykład klikanie myszki w jedną czy w drugą stronę. A, więc ja uważam, że jest to dalej gra, ale jest to gra, która znajduje taki e, może nie złoty balans, bo zakładam, że te, te, te procenty, powiedzmy ten stosunek gameplayu do, do czy, czy walking simulatora, czy, czy oglądania tych obrazów i słuchania muzyki, pewnie dałoby się to dopracować, natomiast jest to fajny taki sweet spot, który, który dobrze działa i który dobrze się sprawdza i naprawdę wydaje mi się, że tutaj pod tym względem zostało to zrobione naprawdę, naprawdę na wysokim poziomie.
Ilość tej rozgrywki i jej stopień trudności wydaje mi się po prostu adekwatny do tego typu tytułu. Y, powiem więcej, ja jestem bardzo zadowolony, że y, to zostało zaimplementowane w taki sposób, a nie na przykład trudniejszy, y, żeby sztucznie wydłużyć rozgrywkę, żeby z trzech godzin zrobić pięć albo i więcej. Nie ukrywam, że są elementy trudniejsze, to znaczy takie, w których, no, może powiedzmy, jaki jest core tej, tej platformowatości. Chodzimy i skaczemy i to jest bardzo proste. E, natomiast pojawiają się od czasu do czasu zagadnienia. N-, nie chcę, chociaż mo-, można zaspoilować. Za, po-, pojawiają się zagadnienia typu odwrócenie pewnych wektorów ruchu, e, nadanie pewnych, e, nowych szybkości poruszania się, e, nadanie pewnej presji, e, czy raczej poczucia presji. No i to wszystko sprawia, że s-, że są elementy, które jakby wystają poza tę bardzo prostą rozgrywkę.
Tutaj to, co wspomniałeś o tym, że, że nie jest to sztucznie wydłużone, ja uważam, że ta gra ma bardzo dobry czas przejścia. Ona nie jest ani za długa, ani za krótka. To jest taka idealna gra, to tak naprawdę jednego, ewentualnie dwóch jakby takich posiedzeń.
E, to pozwala nam tak naprawdę wejść w ten taki świat, zanurzyć się w nim, przeżyć i wyjść. I to zostawia troszeczkę taki, mm, taką odrobinkę niedosytu albo odrobinkę czegoś takiego, że jest to taki bardzo wyjątkowy experience i ten właśnie ten czas, który spędzamy, że to nie jest na przykład osiem godzin, dziesięć godzin, piętnaście godzin gameplayu, daje nam to takie trochę poczucie tej takiej wyjątkowości, jakbyśmy trochę przeszli przez galerię sztuki, taką interaktywną galerię sztuki, gdzie to trwa właśnie te powiedzmy dwie czy trzy godziny, przechodzimy, oglądamy, wchodzimy w ten taki, taki marazm, w ten taki, w ten taki ambient ogólny tego i po tych trzech godzinach wychodzimy z tego muzeum, wychodzimy z tej galerii sztuki, oczyszczamy się i jest koniec. I, i dlatego wydaje mi się, że to jest to bardzo, bardzo dobry zabieg i bardzo dobra decyzja, że ta gra trwa tyle, a nie więcej.
No i jeszcze jest prawdopodobnie ten efekt, że po prostu zamykamy okładkę książki i mózg zaczyna sam kminić, co tam się wydarzyło. Nie? Kim był ten bohater, dlaczego ona spada, co się wydarzyło w tym momencie. To są rzeczy, które, których my w trakcie rozgrywki nie analizujemy, ale będziemy analizowali prawdopodobnie po ukończeniu, ponieważ wspomnienia będą na świeżo. Przez trzy godziny nie zdążymy zapomnieć, co tam się działo, a te wydarzenia są ważne.
Tak, no mówię, fantastyczny, fantastyczny pomysł, fantastyczny zabieg. Wydaje mi się, że gdyby, gdyby ta gra trwała dłużej i było trochę więcej nastawienia na, tak jak ty powiedziałeś, na te takie trudne platformowe elementy, to też nie czulibyśmy takiego płynnego przejścia przez historię. A przez to, że ten poziom trudności jest, jest taki, a nie inny, to daje nam taką, takie poczucie tego, że my faktycznie no, przechodzimy, przechodzimy przez to błyskawicznie i, i, i cały czas wchłaniamy więcej, więcej informacji, więcej dźwięków, więcej obrazów. Naprawdę ja tutaj <laughs> powiem szczerze, ja się zastanawiam i czy nie, nie zagrać właśnie do tego w Newę, bo jest to gra, przy której naprawdę możemy mieć trochę takie, może nie artystyczne objawienie, ale dojdzie do nas to, że takie gry jeszcze istnieją, że gry to nie tylko akcja.
że gry to też sztuka.
Nie no, poczucie, poczucie obcowania ze sztuką zdecydowanie. Tutaj y, może przejdźmy tak płynnie do tego tematu, bo styl graficzny, y, jaki jest tutaj zaprezentowany, jest unikatowy. To są, to, to jest animacja y, ferii akwarelowych barw przechodzących jedno w drugie i jest to niesamowicie dobrze zaimplementowane. To znaczy nie, nie ma <laughs> glitchy, nie ma jakichś uchybień. Nie, wszystko jest po prostu gładziutkie i płynniutkie. I jest to przepiękne. Gra świateł, podkreślenie konturów pewnych obiektów, zaprezentowanie elementów platformowych w postaci na przykład zaimplementowania nieco grubszych kresek, nieco cieńszych kresek. To wszystko się pięknie komponuje do całości świata. I przy okazji, może powiedzmy, bo nie, nie, nie chcę, żebyśmy się rozdrabniali na ten temat, ale muzyka, która ilustruje, współilustruje to, co dzieje się na ekranie, jest po prostu perfect match, że tak powiem. Jest idealnie dobrana. W ogóle sama w sobie jest bardzo ładna, ale jest dobrana idealnie jako muzyka ilustracyjna i to sprawia, że odbiór audiowizualny tej gry jest niesamowicie dobry.
Tak, to jeszcze a propos muzyki, ja wspomnę o, o takim, o takiej jednej rzeczy, która uważam, że jest fajnie adekwatna do tego, bo jest takie zjawisko, które nazywa się synestezja. E, I zaraz dokładnie wytłumaczę, co to jest. E, ale w, tak w skrócie jest to coś, jest to takie, takie zjawisko, dzięki któremu my za pomocą dźwięków jesteśmy w stanie widzieć bądź czuć kolory. I to w połączeniu z tym, w jaki sposób w GRIS prowadzone jest nasze odkrywanie kolorów, nasze odkrywanie kolorów tego, tego jej życia, tego jej świata na nowo, ta muzyka nam to daje. Ta muzyka bardzo dobrze wie, w jaki sposób przedstawić konkretny kolor, w jaki sposób przedstawić konkretną emocję i w jaki sposób nadać pewnego tonu, czy w konkretnej sytuacji, czy w konkretnym obrazie, czy, czy nawet w tym, jak my patrzymy, jak przechodzi nasza główna bohaterka przez pustkowie i co tam się dzieje. I to jest, i, i ta muzyka przez to, że ona nadaje pewne, pewne barwy, że ona ma bardzo, bardzo mocny koloryt, I, i, i wytwarza bardzo wiele emocji. To, to, to daje nam możliwość, że my nie patrząc nawet na sam, sam, sam gameplay, my już wiemy i my już rozumiemy, co się dzieje. My już widzimy zmiany. I, i to jest coś, coś absolutnie bardzo ważnego. To jest jakby w takiej, nazwijmy to, psychologii muzyki e, i takiej psychologii kolorów. Bardzo, bardzo ważna rzecz. Jest to, jest to trudna rzecz do osiągnięcia. E, a uważam, że Gris e, poradziło sobie niesamowicie z tym, z tym, z tym tematem. Oczywiście to nie, nie wystąpi u każdego, bo, bo sama synestezja jest dosyć rzadka. Natomiast uważam, że Gris daje możliwość nawet osobom bez synestezji, żeby to, żeby to poczuć i troszeczkę odkryć. Nie wiem, czy nie poszedłem w za bardzo psychologiczno-metafizyczny po prostu tutaj taki, e, taki vibe, nie?
Nie, nie, w, w porządku. Zosta-
Ale tak, ale tak czuję, no to jest, to mówię, to jest wyjąt-, naprawdę wyjątkowy, wyjątkowy produkt.
Nie no, wa- vibe, vibe psychologiczno-metafizyczny jak najbardziej jest na miejscu, bo istnieje jakiś taki poziom nawet psychodeliczności tych kolorów i towarzyszącej muzyki przy niektórych wydarzeniach i wydaje mi się, że w ogóle mnogość elementów, które są symboliczne w tym tytule, to sprawia, że właśnie nasza wyobraźnia zaczyna, jest, jest rozbuchana, że tak powiem. Nie?
Mhm.
Zaczynamy się snuć domysły, co, o czym to wszystko jest i dlaczego. E, chciałem jeszcze zapytać króciutko o czas gry. E, ja może tylko dopowiem, bo to nie padło. Wydaje mi się, że gier, potrzebujemy gier na kilka godzin. Mówiąc oględnie, na jeden wieczór, tak? Ewentualnie dwa. To są gry, które mogą pozostawić coś bardzo ciekawego i możemy później rozmawiać o nich prawie jak o filmach, może nieco obszerniej, bo tu jest jeszcze oczywiście warstwa rozgrywki, ale co, to jest coś, co można skonsumować szybko, ale relatywnie względem takich gier na przykład na sto dwadzieścia godzin, ale też zostawiają po sobie bardzo dużo ciekawych emocji, wrażeń i refleksji.
Oj tak. I to, to, to co ty mówisz o tym takim rozbuchaniu, no to właśnie się wiąże z tym, że tu mamy właśnie wykorzystanie medium gry i wszystkich jej aspektów do tego, żeby te, żeby, żeby te synapsy u nas poruszyć, nie?
Że masz właśnie i, i to, co widzimy, i to, co słyszymy, i to, czemu nadajemy ruch, jaki mamy input. E, fantastyczny, fantastycznie, fantastycznie zrobiony pomysł i naprawdę polecam, polecam absolutnie każdemu. No mówię, ja przeszedł, ja przeszedłem to w trzy i pół godziny i to czasami po prostu sobie stając, patrząc, słuchając, więc myślę, że nawet mogłoby być to z jakieś trzy godziny. Gra nie ma żadnych nie wiadomo jakich tutoriali, nie prowadzi za rączkę, nie pokazuje jakimiś strzałkami, gdzie nie ma niczego takiego, co, wybi- co w ogóle w jakimś najmniejszym stopniu mogłoby wybić z tego, z tego takiego przeżycia e, artystycznego. Więc to jest bardzo, bardzo kompletny produkt.
I jak już o tym wspomniałeś, to ja bym dopowiedział, że gra posiada, e, bardzo, mm, symboliczny U I, głównie w menu, i jest to przepięknie zaprojektowane U I.
Oj tak.
Minimalizm, symbolizm, e, i spójność z tym, co przedstawia gra swoim światem.
Po prostu bardzo, bardzo kompletny w tym, co ma sobą reprezentować. Jest to bardzo kompletny produkt.
E, także może jeszcze zaznaczę, że to nie jest reklama,
<laughs>
ale obecnie gra do zakupu na Steamie za trzynaście pięćdziesiąt dziewięć, także okazja fantastyczna. E, ale i a ja bym, y, nie, nie zabraniał jej kupić w pełnej cenie sześćdziesięciu ośmiu złotych.
I warto. Hm.
E, zdaje się, że ona była swego czasu w Game Passie, nie wiem, czy jeszcze jest. E, w każdym razie naprawdę produkt godny polecenia i jeżeli ktoś się nie odnajdzie, to nie ma syndromu utopionych kosztów, bo to tylko trzy godziny.
Mhm. No i, i druga gra Newa też jest do kupienia na przecenie akurat, bo aż sprawdziłem. Chyba kupię. <laughs>
No dobrze, czy jeszcze coś mamy? A, oczywiście, że coś mamy, bo ja już zapowiedziałem, że będę chciał się podzielić, e, tym, o czym według mnie jest ta gra, e, taką ogólną in-, interpretację, którą ja odczuwałem już mniej więcej, a, pod koniec rozgrywki, a już na samym, samym końcu w ogóle dostałem taki achievement, który się nazywa, e, to nie wiem, czy w każdym playthrough można to, to zdobyć, ale ja miałem taki achievement, e, samoakceptacja.
Mhm.
I wydaje mi się, że cała gra to jest, e, historia e, tego, jak dziewczyna zagubiona w jakimś świecie, e, uzyskuje właśnie samoakceptację.
No, ja, ja tutaj się no, praktycznie podpiszę pod tym, bo rozmawialiśmy o, e, o interpretacji tytułu, o tym, co odczuwaliśmy e, po tym, jak przeszedłem ten tytuł. I dla mnie też jest to, jest to gra o tym, jak dziewczyna po jakichś traumatycznych bądź bardzo ciężkich przeżyciach, um, w których straciła głos, straciła właśnie kolory, jej świat stracił kolory. W końcu my pomagamy jej odnaleźć, odnaleźć te kolory w życiu i w końcu, na samym końcu udaje się jej pokonać duchy przeszłości, tego, co, co jej te kolory zabrało i zacząć życie na nowo. Samo, za pomocą samoakceptacji. Tego, kim jest, kim była i, i co jest przed nią.
No dobrze, bo wyczerpaliśmy temat Grisa.
No, gra, gra dzieło sztuki, no, tak powiem.
E, no chyba tak. Ja się pod tym podpisuję.
<laughs> To co? Chyba polecamy. <laughs>
Po-, polecamy zdecydowanie.
Rękami i nogami.
I co? I żegnamy się tym optymistycznym akcentem z Państwem. Zapraszamy na kolejny spin-off, który również mamy ochotę nagrać w duchu pozytywnym.
<laughs>
E, I będziemy polecać kolejną grę.
Trzymajcie się i do usłyszenia.
Do usłyszenia, pa pa.